Cześć, witamy Was bardzo serdecznie. 1/3 kabaretu Łowcy.B, Mariusz Kałamaga, Bartosz Gajda, tam po lewej stronie. Przybyliśmy w końcu do Olkusza, a do nas przybyła telewizja olkusztv. Nie macie żadnych pytań, dlatego opowiem wam parę krótkich historyjek. Jesteśmy w trakcie pobytu w Krakowie na 30-leciu Paki, rocznicy tego przeglądu kabaretowego, od którego tak naprawdę Łowcy.B się zaczęli. Zaczęła się nasza przygoda w ogóle. Fantastyczne miejsce. Teraz tutaj pomiędzy jedną a drugą imprezą przyjechaliśmy specjalnie do was, żeby podzielić się z wami po prostu naszą wyobraźnią, tym, co nam siedzi w głowach. Z ciekawostek ja mogę powiedzieć tyle, że zgubiłem swój plecak z żółtym sweterkiem i to będzie bardzo jednorazowy <laughs> występ na zasadzie i ciekawy, ponieważ no nie mam tego magicznego żółtego sweterka, z którym wszyscy mnie kojarzą. Teraz się okaże, że tak naprawdę jestem w ogóle nieśmieszny. Także tyle z mojej strony. Myślę, że Bartosz Gajda ma sporo jeszcze do dodania.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie wszystkich widzów olkusztv i jak tylko skończymy występ, to bierzemy łopatę i idziemy kopać. Ewa kopać.
Może jest tu jeszcze jakieś srebro, bo przecież Olkusz to srebrne miasto. Kurde, dajcie spokój. Łowcy.b, do zobaczenia.
Szanowni Państwo, witamy Państwa bardzo serdecznie. Najmocniej przepraszamy. Ja muszę na początek usprawiedliwić się troszeczkę, ponieważ zaginął mój plecak. <laughs> Szanowni Państwo, zaginął mój plecak, ale szybko skoczyliśmy do żurnala. <laughs> I wykombinowaliśmy zastępcze ciuchy. Robimy to specjalnie dla Państwa. Najmocniej Państwa w sumie nie, potraktujmy to jako po prostu, że to jest specjalnie dla Was. <laughs> Że to jest specjalnie dla Was, ale jakbyście znaleźli mój plecak z żółtym swetrem, to bardzo proszę Was, oddajcie mi go, bo to jednak...
Podaj adres.
Co?
Podaj adres.
Podać... A gdzie? Nie, się boję. Ja tu widzę, tu są dziewczyny, one tam od razu, wiesz, <laughs> człowieku. Szanowni Państwo, jakbyście znaleźli mój plecak, to bardzo serdecznie...
W tym stroju to chyba zwierzęta.
Co?
W tym stroju to chyba bardziej zwierzęta.
Czemu? Przecież to jest twój sweter. <laughs> Masz mój plecak? Kurde, masz tu sweter? To nie jest ten plecak, wiem, ale przynajmniej kabżówę zrobię. No nie gadaj! Ty zdziczałeś? <laughs> Skąd masz takie coś? Jaki łobuz? Jeszcze porwany w tych samych miejscach. <laughs> No co ty, dobra, to ja... <laughs> To ja za chwilę się... <laughs> Ej, chcecie coś pogadać? Ja się przebiorę. Będę się lepiej czuł. Ale jarasz, idź ty po prostu, rzuć to. I się ten. Słuchajcie, a nie, tu na żywca, co tam. Kurde, tylko nie chciałbym się...
No to oddaj mi mój.
Nie chciałbym się chwalić tą zezuchą. Paweł, ale kurde, występ w Olkuszu. Nie wierzę w to.
Dzień dobry.
Nie tak.
Dobra.
Skąd dostałeś?
Od tego grubego grubszego ode mnie. Ten taki, co wygląda niby fitness, nie? <laughs>
Mi się ten plecak przyda.
No pewnie, to już wszystko nam dał.
Czemu on ma takie dziury pod pachami?
A ja wiem, co on robi. Musi mu się nieźle kopcić spod pachy. No prawie, nie? Cholera, no ale i tak się lepiej czuję. Ty kurde, ale chłop. No, dajcie mu brawka, proszę was. A, nie, sorry. Przyzwyczajenia.
Dzień dobry, firma kurierska LSD z tej strony. Panie Henryku, proszę podać drugą literę swojego imienia. Bardzo dobrze panu idzie. Teraz proszę podać drugą literę jakiegokolwiek imienia. Jakie imię ma drugą literę K?
Agnieszka.
No tak, mój błąd. <laughs> A na sam koniec proszę powiedzieć, jaka jest stolica Mołdawii.
Nie wiem, nie powiem panu, nie znam.
Zagrzeb.
Sam se Zagrzeb.
Nie, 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 Zagrzeb. Stolica Mołdawii, Zagrzeb.
Telefon podpowiada mi, że stolica Mołdawii to Zagrzeb.
To co to jest za telefon?
Ja jestem smartfonem.
Taki smartfon z krótką anteną. W zasadzie ma antenę wbudowaną. Nie wiem, chyba operacyjnie. A pana telefon to smartfon?
Bardziej taki kulfon.
Panie Henryku, jako że dzwonię w sprawie przesyłki, którą dla pana mamy, proszę dać do telefonu mamę.
Tylko że mamy nie ma teraz w domu.
No to na szczęście nasza rozmowa w tym momencie musi.
Momencik, zauważam, że mam wchodzić do mamo telefon. Tak, już idę, halo?
Halo? Dzień dobry?
Dzień dobry.
Czy to pana mama?
Tak, to moja mama.
Proszę pani, firma kurierska LSD z tej strony.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Informuję, że nasza rozmowa jest nagrywana i tam pierdu, pierdu, bla, bla, bla.
Słucham?
Bla, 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 coś tam pierdu, pierdu, formułka.
A tak, tak, kojarzę, no.
Ponadto, aby nasza rozmowa mogła być kontynuowana, musi pani pozytywnie przejść proces weryfikacji danych osobowych. Jest pani gotowa?
Tak, tak, tak.
Poślady spięte?
Spięte.
Dobrze. A czym? <laughs> Panie Henryko, proszę powiedzieć, co powstanie z połączenia muszli i tronu?
Sracz.
Bardzo dobrze, a teraz proszę dać do telefonu syna.
Halo?
Dzień dobry, firma kurierska LSD z tej strony, pan Henryk Kloc?
Klocek.
<laughs> Ale serio?
No tak, Henryk Klocek.
Teodor! Teodor!
Co?
Wiesz, jak się nazywa koleś, z którym gadam?
Dawaj!
Ma Klocek!
Klocek?
No!
<laughs> Ale jazda, ty! Powiedz mu, że mogę go umówić niezłą dupą! <laughs> Nie wierzę.
<laughs> Klocek!
Klocek. Sebastian.
No, co jak co, ale na pewno nie można powiedzieć, że ma pan rzadkie nazwisko.
A przepraszam, pan jak ma na nazwisko?
Wiercipała.
Co się panu robi?
Wiercipała, tak mam na nazwisko.
To może niech pan sobie szybko zmieni slipy na bokserki, to może coś pomoże.
Boże, uwielbiam góry. Mogłabym łazić non stop. 2 tygodnie na szlaku. Ach, czuję się wykończona. Ale uwielbiam też w końcu dojść do schroniska i odpocząć przy ciepłym kominku i ciepłej herbacie. Ostatni raz byłam w schronisku, jak oddawałam swoje psy i koty.
Słucham?
Co miałam potopić?
Nie, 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 tak nie wolno, tak się nie robi, to jest złe.
Hej, 2 tygodnie w górach, czuję się taka dzika. Z kim masz pokój?
Statkiem.
Masz pokój ze statkiem. To i może u mnie byś rzucił kotwicę.
Nie, nie, dziękuję, postoję, bo chyba się jednak ciebie troszeczkę boję.
Stój, stój, nie masz się czego bać.
Przepraszam.
Tak?
To biust czy przepuklina?
Coś nie tak?
Nie, wszystko tak. Jakoś nie leży.
Ach. Straciłeś swoją szansę, ziomeczku. Ach. Ach, ta chemia. Mówiłam, zrobię sobie grzywkę. Hej. Co tam masz?
Gorący kubek.
Pachnie pieczarkowo, mam rację?
Nie, to po prostu gorący kubek. Podgrzałem go w ognisku przed schroniskiem, żeby móc się teraz nim nagrzewać.
Jaki ty pomysłowy. Może masz też pomysł na mnie? Ach, te fiszbinki! Mówi tak. A poza tym, jak się siedzi i pije, to jest jeszcze luz, nie? A gorzej jak się wstanie. Wtedy to jest zupełnie inna bajka. Oho. Otwarte!
Proszę pojedynczo. Żona zostanie przed sklepem albo coś. Dziękuję, że pani wyszła. Słucham.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Czy pan jest sprzedawcą?
Oczywiście. A kondycjon menadżer do usług.
To ja przyszedłem po zakupy.
Fantastycznie pan trafił, bo akurat mam.
To poproszę
Tak, tak.
zakupy.
To mnie pan zaskoczył. A za ile?
A za 500?
Za 500 oho. Jest i niezapowiedziany nalot. Miałeś być jutro.
A co to jest?
To jest, proszę pana, floterka.
A jaka fortelka?
Sierżant floterka.
A co on tutaj robi?
Proszę pana, a on tutaj sobie węszy. Szuka koksu, miału, srebra, cokolwiek co grzeje.
A co to jest?
Gdzie?
No tu na ziemi.
A tu se położę se limoleum.
To jest linoleum?
Jest to limoleum.
A nie, to jest aluminium.
A nie limoleum.
To jest aluminiowe, Krzysiek, tego nie pomylę.
Ja wiem, co kładłem.
To jest aluminiowe.
Jesteś sam ameliowy człowieku.
Dzień dobry, sanepid.
O kurwa.
Co ty powiedziałeś?
Przepraszam, nie chciałem.
Sanepid!
Sam nie pij! A nie niby.
Sanepid, człowieku, sanepid, rozumiesz to?
O, przepraszam, to się umyję chociaż.
Ja pierdzie. No i mam przerąbane sanepid, a nie mam fartucha.
Ale się skułem.
Może ty masz fartuch, ty masz wszystko.
Proszę mi powiedzieć, co w sklepie spożywczym robi pies?
To nie pies, to suka. Przyjechała suko, ma cieczkę i chowa się przed innymi psami.
Nuka!
Nie.
Nie nuka, tylko sucha.
Tak.
Proszę w tej chwili odejść od stanowisk pracy i przygotować książeczki.
A co to jest, biblioteka? Skąd ja panu wezmę książeczki?
To mogą być flaszeczki.
A to na rozmowę, to już będę.
Gdzie? Gdzie? Gdzie pan jest?
W piwnicy, tylko cicho, bo suka jest taki pies na wódę, że mi nawet drożdże cycka.